Cześć, witajcie moi drodzy w materiale z telefonu na luźno. Chcę wam powiedzieć kilka kwestii, rzeczy różnych, też i osobistych jak najbardziej. Mianowicie, moi drodzy, może zaczniemy sobie od pracy, tego co się dzieje, czego nie ma materiałów. Dużo osób z was pyta mnie się, czego ja nic nie daję. Moi drodzy, ja was przepraszam, ale i może nie tyle zmęczenie fizyczne, chociaż to też jest bardzo ważne, ale psychiczne oraz męczenie się z problemami codziennymi, bo powiem wam, może zaczynając inaczej. W sobotę przed weselem, o którym wam pisałem, kosiłem ostatni kawałek rzepaku. W trakcie walnął materiału, no znaczy pierwszy nagrałem materiał, później to się zrobiło, stało. Walnął mi przewód łączący dwie rurki od turba spływu. Raz, że nie ma tam jakiegoś ciśnienia, tylko temperatura ewentualnie olejoodporny, zbrojony, normalny przewód. Zwykły oczywiście, ale nowy przewód zastosowany. Pękło. Dobrze, żebym to zobaczył, nic się nie stało z silnikiem, to od razu zaznaczam, bo oleju jeszcze zostało na tyle, że żadnych kontrolek mi nie powywalało czy spadku ciśnienia, silnik nie pracował bez oleju. A uratowało mi jedna rzecz. Na szczęście taki sposób, że olej wywaliło na pas, na szajbę kołopasowe od rotoru i zaczął mi się rotor ślizgać. Zobaczyłem to na wyświetlaczu od indukcji, że coś jakoś dużo obroty spadają. Ja tylko z kombajnu wychyliłem głowę, patrzę, zażygana jest rura, cała komora zażygana oleju. Myślałem, że szczerze powiem wam, o tych awarii bardzo dużo mocno awarii w tym roku mam, jakiś fatum, ja innego wytłumaczenia nie mam. Powiem wam, czasami to się płakać mi <laughs> chciało. No szczególnie aż w sobotę mówię, siądę przed kombajnem tu na wesele się zbierać. No siąść bodaj płakać, nie wiadomo co robić, czy naprawiać to. Powiem wam, adrenalina, emocje i osłabienie takie jedno, trzy w jednym można powiedzieć, tak? Nie mogłem sobie jakoś z tym tego, ale mama trochę pomogła, też nie powiem, że nie. Znalazłem przewód, co prawda na kombajnie od kompresora, skróciłem troszkę, wyciąłem sobie kawałek i takim sposobem to dokończyłem koszenie, już praktycznie na styk na te wesele. Dzisiaj mamy poniedziałek po weselu. Zaraz wrócimy do tego wesela, powiem wam co i jak. Wywiozłem dzisiaj cały rzepak, udało się sprzedać. No i w drodze powrotnej dwunastka wysiadła. Ja ją zostawiłem z tyłu za budynkami, przyczepy odczepiłem.
Też jakieś fatum. Z początku, jak jechaliśmy, bo tato zaprowadził i ja później tylko już dwa razy kursowałem, jak tato jechał do pracy, złapało hamulec, lewe koło tylne. No ale okej, tam popuściliśmy śrubę, wróciło wszystko do normy. Nic, gdzieś złapało po prostu zastany czy coś, bo dwunastka też szczególnie dużo nie jeździ. Na drodze powrotnej walnął przewód od wspomagania, jeszcze który, nie wiem dokładnie który on strzelił mi, staram się ustalić, ale do domu już było mi, jechałem jak pijak praktycznie, od rowu do rowu, bo nie było już oleju. Ale wróciłem do domu, co się okazuje, patrzę, leje się na most, leje się jeszcze woda w dodatku. Ja się sorry za określenie, ja się już wkurwiłem naprawdę tym. Ja jestem naprawdę już załamany, ja nie wiem, co mi się jakieś szczepiło, kurde, z tymi awariami, bez przerwy coś. Nie nadążam, raz, że ta budowa domu, tego wszystkiego, ja po prostu sobie już troszkę nie radzę. No i druga kwestia jeszcze, która łączy się niestety z tym, pogoda, chmury. Leje na okrągło. No mi się udało wykosić rzepak, także ja mam temat osobiście zrobiony. Zboża, tak jak widać, stoi wszystko. Nic nie można z tym zrobić. Te żniwa będą dla was, dla mnie bardzo ciężkie. No ale trzeba zebrać. Będzie dużo zboża położonego. Jakość zboża chyba też nie będzie jakaś tam rewelacyjna przez te deszcze. Zboże te czarnieje niestety. Widać to po kuskach. Było parę osób do koszenia, ja jej podmawiałem, tak jak wam mówiłem, że jak z tamtego roku mi nie pozapłacali i do tej pory ich nie ma, tych osób nawet się nie zapytają, ile co jeszcze tak się rozliczyć, czy nawet rzucić cokolwiek. Nie. I ja powiedziałem dziękuję, do widzenia z tym tematem. Robię to robię, no awarie to mają swoje, oczywiście swoje wpływy, ale na moje, tak, tutaj prace polowe. Dobra, kwestia do wesela. Powiem wam, myślałem, tak jak też pytaliście, niektóre osoby pytały mnie się, czy ja nie mam dziewczyny. Bardzo ciężka odpowiedź i nie wiem, jak to wam określić dokładnie, ale to też rewelacyjnie akurat nie wygląda niestety, moi drodzy, bo no dziwne sytuacje, powiem wam. Nie wiem, jak to też czy mogę to rozwinąć w ogóle te kwestie, ale powiedzmy, że już dosyć długo. Ja teraz staram się być wyrozumiały, nie staram się unosić jakoś tam, ale ja nie jestem wymagający, ale niektóre sytuacje mogę wam przedstawić to, żebyście mieli jakieś tam wyobrażenie na to. Już minęło sporo czasu, rok ponad dobre, jeśli chodzi o spotkania. Sytuacja wygląda tak nadal, że niestety, no nie wiem, no dla mnie to dziwne spotykać się z dziewczyną nie u niej. Znaczy ja nie mówię, że na początku to wiadomo, że nikt by chyba nie chciał, żeby u kogoś w domu się spotykać, ale myślę, że Rodzice powinni wiedzieć, z kim się dziewczyna czy chłopak spotyka, także to powinien temat być taki dosyć otwarty pod tym względem, na jakieś herbaty. Ja nie mówię, żeby nocować czy coś, wypić herbatę, wypierdala chłopak za przeproszeniem czy tam, tak? Chodzi o takie kwestie do poznania się po prostu. No i staramy się rozwijać. Mogę nie przypaść do gustu oczywiście rodzicom czy komuś tam. Mógłbym się od razu pożegnać, tak? Bo to nic nigdy nie wiadomo jest, a może by mi przypadł do gustu. Tylko że to tak wygląda, że na chwilę obecną to spotyka się pod gminą. Czego pod gminą, ja nie mam pojęcia. No i ja naprawdę byłem teraz wyrozumiały, ale dla mnie to przestaje mieć jakiś teraz większy sens, bo ile można, żeby ani w prawo, ani w lewo, stoi praktycznie w miejscu. Liczyłem, że coś tam się rozwinie, że może coś się zmieni po tym weselu, że jakoś okej. A ja osobiście jestem u mojego przyjaciela za pierwszego i do tej pory żyłem w przekonaniu, że dalej z tą dziewczyną pójdę na przyjaciela mego wesele. Normalnie zabiorę z domu dziewczynę i spędzimy te wesele jakoś, tak? Bo później oczywiście poprawiny będą. Ale żeby ja wyglądać jako pierwszy, pasowałoby mi pójść z kobietą, z dziewczyną. Dostaję informację, że nie pójdzie na wesele teraz ze mną. Jestem postawiony w takiej sytuacji dosyć trudnej, bo to tak jakbym dostał nożem w plecy dosłownie. Bo dlaczego, żeby nie iść z osobą, której się ufało, na to wesele? Tylko sobie teraz tak na ostatnią chwilę szukać dalej wiatru w polu jakiejś kolejnej dziewczyny. Nie lubię zmian, bo myślałem, że jednak będzie, ale to takie wbicie i no raczej powiem wam, nie widzę jakiejś tutaj wielkiej nadziei, żeby coś się zmieniło pod tym względem. Coraz gorzej to wygląda. To tak, żebyście mieli zarys, ja wam to powiedziałem, może wszystkiego też nie chciałem rozwijać, ale na chwilę obecną to tak po prostu wygląda. I też takie, mówię, tutaj raz zmęczenie fizyczne, poparzenie nawet od kolektora, ręka przepieczona, ale to tam się zdarzają, palce potłuczone, to normalne rzeczy, tak? To jest zmęczenie fizyczne, no ale <laughs> takie sytuacje to też i mnie psychicznie trochę wykańczają. Nie wiem. Nie wiem, co będzie dalej. Kurde mać, powiem wam. Ja nie mogę sobie pozwolić na to, żebym został na przyjaciela mojego, praktycznie traktuję jak brata, Piotrek, który mi tego właśnie pomagał przy BS-ie, przy montażu silnika, przy pracach wykonania łap tutaj, montażu jego. Ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby traktować jego ślub jako festyn, że pójdę czy nie pójdę. Albo pójdę sam, albo wcale nie pójdę. I tak, jestem zaproszony z osobą towarzyszącą, bo tak to było ustalone. I chciałbym się z tego oczywiście wywiązać jak najbardziej, żeby to wyglądało, a nie jako, wiecie, taki typowy mruk z wesela, który siedzi sobie przy stole i żre, nic więcej. Nie chcę tego, chcę to uniknąć i chcę mieć też pewną osobę, z którą mógłbym się pobawić. No niestety, nie mam wyboru, muszę teraz sobie szukać awaryjnie kogoś po prostu, żeby pójść na te wesele, żeby nie świecić przed właśnie tutaj przyjacielem moim oczami. Jak widzicie, pogoda jest bardzo niestabilna. Także moi drodzy, jak na razie dostaliście zarys tego tutaj. Ja was jeszcze raz trochę przepraszam za to, że jest przestój na tym kanale, że te materiały. To mówię, tutaj nawet nie ma kto za mnie tego montować, jest bydło. Bydło też mnie dużo trzyma, co chodzi o właśnie wolny czas. Bo praktycznie jak pracujemy, tato wraca z pracy, zostaje na oborze tak do 22. Takie akcje z naprawiania, zdejmowaliśmy teraz stół, zboże wszystkie stoją, bo teraz jak aby pogoda, której nie widać na horyzoncie niestety, to może coś tam się ogólnie ruszy później z tymi pracami. Postaram się to skopiować, co mam nagrane, co chodzi o ten rzepak. Co chodzi o spalanie BS-a, mogę wam powiedzieć, że łącznie z tą awarią pęknięcia węża, z dojazdem i trochę przestojem kombajnu, żeby ogarnąć, to wypalił mi tak niecałe 20 litry na hektarze równym. Tak na razie to wygląda. Nie mogę go jeszcze całkowicie w 100% przetestować. Zawsze czegoś brakuje albo coś się stanie, że nie mogę po prostu wykorzystać stuprocentowego przerobu pracy ciągłej kombajnu. Też mówię, tutaj mam pewne pomysły na przerobienie jeszcze ściany grodziowej, skośnej, tej co schodzi do sieczkarni, bo jest taki problem, że wszystko na niej się mi teraz w tym roku zawieszało. Rzepak był naprawdę wybitnie duży na niektórych kawałkach. Ja nie desykowałem. Zasklejałem jedynie. I to może i też miało wpływ, że był jednak te łodygi były nadal mokre. Ja już kusiłem tak, bo było trzeba po prostu coś z tym zrobić. I to się zawieszało, moi drodzy. Pierwszy rok miałem właśnie taką sytuację, że teraz o właśnie zaczęło mi się to zawieszać. I myślę, tam jest od czego będzie trzeba przerobić po prostu tę ścianę grodziową na normalnie gumach, takich normalnych z bizona, wziąć sobie te klamerki, pokupować i łącznikami zrobić tę ścianę ruchomą, żeby ona mogła sobie pracować, żeby to tę całą masę, co spadnie, żeby zruszało do sieczkarni, żeby się nie zawieszała. Ze słomą nie będzie tego akurat problemu, tylko tutaj ten. No i jeszcze mówię, trzeba porobić belki separatora i odrzutnik. Dobra, moi drodzy, co mogłem, to wam powiedziałem na chwilę obecną. Macie zarys, wiecie, że fizycznie jestem wykończony i tymi takimi sytuacjami dziwnymi psychicznie, niestety.
Nie wiem, no ja mógłbym się denerwować, kurwiać, ale to mnie w tej chwili nic nie da. No jeszcze takie właśnie jak awaria, rozkłada się ręce, bodaj płakać, ja nie wiem, normalnie. Widzicie, jakie chmury ciekawe? <laughs> Ten rok to jest ogólnie dla mnie chyba fatum jakieś. Dobra, moi drodzy, tyle w tym materiale. Za chwilę będzie lało. Ja jeszcze pościągam te przyczepy na podwórek. Trzymajcie się, do następnego.